Robisz wszystko, a mimo to Twoja waga stoi w miejscu? Obejrzyj ten materiał do końca, bo dowiesz się, co możesz robić źle i jak to naprawić. Cześć, ja nazywam się Dawid Kozłowski, jestem trenerem personalnym i konsultantem żywieniowym i od 10 lat pomagam Polakom po 30 zrzucić tłuszcz i zbudować zdrowe, sprawne ciało za pomocą moich programów online i treningów personalnych w Katowicach. Wiem, że zdecydowana większość osób zmaga się z nadmierną masą ciała, co w konsekwencji prowadzi do słabego samopoczucia, zmęczenia, niskich chęci do działania oraz problemów z pewnością siebie wynikających z wyglądu sylwetki. Tak naprawdę co druga osoba zmaga się dokładnie z takimi samymi problemami, ma dokładnie takie same albo podobne cele, czyli chce zrzucić wagę, aby poczuć się lepiej i po prostu trochę lepiej wyglądać. To też prowadzi do tego, że większość osób ma już doświadczenia z dietami albo planami treningowymi, jednak umówmy się, te doświadczenia najczęściej nie są zbyt dobre, ponieważ pomimo tego, że wiele osób z tego korzystało w różnych miejscach, to nadal nie osiągnęło swoich efektów albo osiągnęło efekty tylko na chwilę i cały czas stoją w miejscu. Jak sobie z tym poradzić? Myślę, że warto zacząć od podstaw, czyli od błędów, które możesz popełniać. Błąd pierwszy to brak wiedzy na temat swojego zapotrzebowania energetycznego, przez co nie jesteś w stanie skutecznie wprowadzać deficytu energetycznego, a jak już pewnie wiesz, jest to kluczowy czynnik, od którego zależą Twoje efekty odchudzania. A jeżeli jeszcze o tym nie wiesz, to koniecznie nadrób tą wiedzę, ponieważ odchudzanie się bez tej wiedzy to jak prowadzenie samochodu bez znajomości zasad ruchu drogowego. Dlatego zacznij od podstaw, czyli oblicz swoje zapotrzebowanie, następnie przypilnuj wyliczonego zapotrzebowania przez 2 tygodnie. Po 2 tygodniach oceń, co się zmieniło w Twojej masie ciała, w wyglądzie i dopiero od tego momentu zacznij podejmować kolejne kroki w zależności od sytuacji, w której się znajdujesz. Błąd drugi to brak kontrolowania progresu. Jeżeli obserwujesz tylko i wyłącznie swoją masę ciała, to w jaki sposób chcesz ocenić, czy masz efekty, czy nie? Tylko na podstawie wagi? Jeżeli wydaje Ci się, że jest to dobre podejście, to niestety muszę Cię zmartwić, ponieważ nie jest to najlepsze rozwiązanie. Waga nie powinna być jedynym wyznacznikiem, a to dlatego, że jest ona dynamiczna i zmienia się z dnia na dzień. Zależna od wielu czynników, m.in. to, czy zjesz kolację, jak późno tą kolację zjesz, czy zważysz się po porannej toalecie, czy też nie, oraz w przypadku kobiet, w którym dniu cyklu menstruacyjnego jesteś, może wpływać na Twój wynik. Zacznij więc mierzyć swoje postępy w różny sposób. Rób zdjęcia sylwetki, mierz obwody klatki piersiowej, talii, bioder i ud, ale też sprawdzaj na przykład, jak leżą na Tobie ubrania, w których chodzisz na co dzień. Dopiero wtedy oceniaj swoje postępy, bo może się okazać, że wcale nie stoisz w miejscu i pomimo tego, że Twoja masa ciała się nie zmienia albo zmienia się niewiele, to robisz duży progres w wyglądzie swojej sylwetki. Takie przemiany również się zdarzają, na co dowodem jest moja podopieczna Michalina, która w 2 miesiące straciła zaledwie 1,5 kg, ale zrzuciła ponad 40 cm w obwodach ciała i przy tym bardzo mocno zmieniła się jej sylwetka. Także jak widzisz, sugerowanie się wyłącznie wagą nie jest najlepszym rozwiązaniem na to, aby ocenić, czy mamy postępy, czy też nie. Błąd trzeci to niska aktywność fizyczna, przez co spalasz mało kalorii. Tak naprawdę możesz odchudzać się samą dietą z zastosowaniem deficytu energetycznego, natomiast jest to bardzo trudne, jeżeli masz niewielką ilość ruchu w ciągu dnia. Wszędzie dojeżdżasz samochodem, pracujesz siedząco, robisz poniżej 8000 kroków na dzień, a do tego po pracy zamiast wyjść na spacer zasiadasz na kanapie i zajadasz się przekąskami. Przy takim trybie życia twój organizm nie spala zbyt dużo kalorii i bardzo trudno jest się odchudzić właśnie w ten sposób. A to dlatego, że w takiej sytuacji naprawdę bardzo mocno trzeba ograniczyć ilość spożywanego jedzenia, aby w ogóle masa ciała zaczęła spadać. A jak wiemy, jeżeli mocno ograniczamy ilość spożywanego jedzenia, to często po kilku lub kilkunastu dniach nie jesteśmy w stanie już wytrzymać w tak restrykcyjnym podejściu i wracamy do normalnego jedzenia, starych przyzwyczajeń. Najczęściej się łamiemy, zaczynamy jeść więcej, no i wchodzimy w błędne koło, które nie pozwala Ci osiągnąć efektów. I rozwiązanie tego problemu jest banalnie proste. Po prostu musisz zacząć ruszać się więcej. Być może jesteś w stanie wprowadzić poranne i wieczorne spacery. Być może jesteś w stanie chodzić do pracy pieszo zamiast dojeżdżać samochodem albo na przykład dojeżdżać rowerem. Być może jesteś w stanie wprowadzić ćwiczenia po Twojej pracy, tak aby zwiększyć swoją aktywność fizyczną lub jakąkolwiek inną formę ruchu, tak żeby spalać więcej kalorii. Każde rozwiązanie będzie ok, ale jest jedna szczególna rzecz, którą potraktowałbym jako zasrany obowiązek. Jest to dzienna norma kroków. 10 tysięcy kroków jako challenge dla Ciebie. Bez względu na wszystko. Pogodę, chęci, zmęczenie, to jak wyglądał Twój dzień, po prostu musisz to zrobić i jest to Twój zasrany obowiązek, tak jak pójście do pracy, aby mieć pieniądze. Jeżeli tak podejdziesz do tego tematu, że jest to coś, co musisz zrobić, uwierz mi, że łatwiej będzie Ci wytrwać w tym i po prostu robić to regularnie. Może Ci się wydawać, że chodzenie czy tam nabijanie kroków nie jest wcale istotnym elementem redukcji tkanki tłuszczowej, natomiast powiem Ci, że spacerowanie wspomaga proces redukcji tkanki tłuszczowej i jeżeli zadbasz też o inne elementy Twojego zdrowego stylu życia, to na pewno to przyczyni się do lepszych i szybszych efektów. To tyle, jeżeli chodzi o powszechne błędy, które tak naprawdę hamują Twój proces odchudzania. Oczywiście jest ich więcej, więc jeżeli chcesz o tym usłyszeć, to po obejrzeniu tego materiału zostaw komentarz, abym wiedział, że jest to temat dla Ciebie istotny. To wszystko, trzymaj się, cześć!